Narodowe Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni, jednym z głównych zadań oprócz cyberbezpieczeństwa jest również kryptologia, więc tutaj rozwijamy zdolności naszych zespołów do budowania urządzeń kryptograficznych, szyfratorów, ale też kultywujemy pracę pana taty związane z kryptoanalizą.
Przełomowe wydarzenie dokonane przez polskich kryptologów, później rozwinięte w okresie II wojny światowej, miało bardzo ważne znaczenie dla historii II wojny światowej. Pod koniec grudnia obchodzimy rocznicę złamania niemieckiego szyfru maszyny Enigma. Enigma była to maszyna elektromechaniczna, szyfrująca.
Matka była cicho i ja też nic nie wiedziałem na temat ojca dużo. Mam jedyne pamiątkowe zdjęcie, gdzie matka mnie z wózkiem ojca odprowadza do pociągu. Przez cały okres czasu matka słowa nie mówiła na ten temat.
Oczywiście.
Dopiero w latach 70. taki był pułkownik Kozaczuk, który pierwszą książkę napisał na temat Enigmy. Film powstał, pamiętam, że Fronczewski grał mojego ojca i ten, ale to już do mnie dotarło bardzo późno i szczegółów żadnych nie mogłem znać.
Na pamiątkę naszego spotkania tutaj od kierownictwa.
A super. Tak, pięknie. Dziękuję bardzo. Pamiątka będzie.
Dziękujemy bardzo za to, że pan się zgodził na to, żeby Narodowe Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni mogło objąć imię szanownego taty.
Będzie to pamiątka do końca mojego życia.
Super. Dziękuję za obecność w Narodowym Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni.
Dziękuję. Dziękuję.